Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider dwa. I dzisiaj trafiliśmy do ostatniego poziomu. O, shiten! Ale że tak od razu? E, dobra, do ostatniego poziomu podwodnego, czyli The Deck, czyli pokład. Tak. Poczekajcie, o, jesteśmy na pokładzie. O. Który wygląda przegenialnie. Okej. Okay. I poziom dość długi, ale myślę, że się wyrobimy na jednym posiedzeniu, na jednym odcinku. Zobaczcie, jak to jest wielka przestrzeń. I co prawda nie jest do góry nogami ta część statku. E, zapisy myślę, że z dwa, trzy maksimum, ale oczywiście robimy bez, że my się staramy. Pierwsze co robimy, to skaczemy tutaj i zaraz wam wszystko opowiem. Może zaczniemy... Okej. Od ciekawostki na ten poziom. O, piękne to było. E, ciekawostka na ten poziom, no to tak jak mówiłem wam, forty Fathoms, czyli e, ciekawostce na temat e, mapy tego statku. Jak ktoś ją rozplanował. Nie wiem, czy ona jest oficjalna, czy nie. Obstawiam, że nie. U, okej. Wielki klucz. E, pewnie Rusty Key, prawda? Jak będzie Rusty Key. Nie, Stern Key, okej. Okay. E, tu widzę rybki. Jakoś by się ubiła stąd? O. E, mapki tego statku. Co, jak, e, co jest do góry nogami, co nie jest. Powinno wam się wyświetlić mniej więcej gdzieś w tym momencie. Jest ona bardzo ciekawa. Jak coś, to jeszcze y, wszystko jest w opisie. Mm, no i myślę, że jest git. Myślę, że ciekawa, ciekawa ciekawostka. Ja ogólnie dowiedziałem się o niej dość niedawno.
W ogóle ja pierdolę, jakie wytrzymałe. Ile mamy amunicji? dwadzieścia jeden, czterysta, trzysta. No to czterysta, to mnie przekonuje ta liczba. Dobra. Ogólnie boję się tego poziomu. Ciekawa ciekawostka taka, o której się dowiedziałem niedawno. Koniec. E, boję się tego poziomu pod względem właśnie tych oto panów. A zwłaszcza końcówki, ponieważ na końcu poziomu są dwaj tacy panowie. E, tu nie. Tu będzie mocno przesuwanka. Tu jest, są dwaj tacy panowie, którzy nam będą przeszkadzać i jak mnie podpalą na samym końcu, to będzie mi bardzo smutno. E, najwyżej będę brał strasznie dużo apteczek. I tyle. Bo ja nie będę powtarzać całego tego poziomu. Ogólnie to jest też kolejny poziom, który kiedyś w moich młodszych latach, jeśli tak to mogę nazwać. Poczekajcie, czy ja to dobrze robię, bo ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Tego nie przesunę. Tak, dobrze. Muszę to popchnąć. Dobra. Który mnie po prostu był już nie na moje nerwy. Był to poziom, w którym się chyba najbardziej gubiłem ze wszystkich. Jeśli nie ten, to na pewno Maria Doria. Jest to tak cholernie pogmatwany poziom, ale bardzo klimatyczny i na pewno jeden z takich kultowych w tej części. To wam pewnie pójdzie na przyspieszenie, chociaż tu dużo ciągania, pchania nie ma, bo to w sumie tylko trzeba pociągnąć, ale zobaczymy. No i to chyba tyle z pchania i ciągania. Okej. Pięknie. O, i tu nie wiem, czy nie trzeba tego Stern Key. Aha. Tak, tutaj dobrze. Więc to już jest w sumie ostatni poziom, w którym widzimy Larę w tym wdzianku. Potem nadchodzi kolejne wdzianko i moje ulubione levele, tak się nie mogę ich doczekać. Okej. Tu pływanko. Oho. Kolejna muza. Znowu z tymi chórami. Chyba. A może nie? Nie wiem, ale jest klimatyczna. Okej, wiem, gdzie to jest. Tak fajnie, że ona się nie przycisza dzięki temu modowi. Dobra. Słyszę kogoś. O, proszę. W ogóle to też jest zmiana względem dwójki, a jedynki, ponieważ w dwójce przeciwnicy pojawiają się, jak się coś zrobi, jak się gdzieś wejdzie, jak się coś zrobi. To się oni pojawiają, a na przykład w jedynce było tak, że wszyscy przeciwnicy na mapie już byli. I na przykład się nie ruszali i po prostu jak stanęliśmy gdzieś, to oni się po prostu zaczęli ruszać i nas bić. A tutaj jest właśnie trochę inaczej, co jest fajne, no bo jest zawsze element zaskoczenia, że niby tu już byliśmy, Wracamy tu, powinno nikogo nie być, a tu nagle ktoś jest. Z jakiegoś powodu. Dobra, teraz nam osuszyło tam pomieszczenie, więc idziemy tam. W tym poziomie zdobędziemy już naszego Serafa, czyli klucz do klasztoru, do katakumb. Do katakumb, w którym znajdziemy tą klamkę do grobowca w Chinach. Okej. Właśnie lubię fabułę w dwójce, powiem wam. Fajna jest, bo... No, no jest prosta, wiadomo, ale fajne jest to właśnie, że w pierwszy poziom już mamy w sumie te nasze główne drzwi, do których docieramy, chcemy tam dotrzeć. I nagle się okazuje, że musimy przejść kolejne te parę poziomów, no parę, no dużo. Ponad dziesięć w sumie chyba. No tak. Po to, żeby po prostu na sam koniec znowu wrócić do tych drzwi. Eee, tylko że już mamy klamkę. Lara by wzięła dynamit, wysadziła i by było po kłopocie, ale... Ale okej. Nie to nie. Czy tutaj... Aha, myślałem, że to jest dziura. W ogóle mm, zaczynamy dwudziestopięciolecie. W sensie nie wiem, kiedy wy to widzicie. Obstawiam, że gdzieś w marcu. Przy dobrych wiatrach, może nawet w kwietniu. Okej. Docieramy do tego pomieszczenia z pontonem, który z jakichś dziwnych okoliczności tu jest. Tu będzie sekret. Szary chyba. Srebrny, jak zwał, tak zwał. Czy tu się da wejść? Znaczy tu się da wejść, ale coś tu jest? W sumie nie wiem. Mm. Więc zaczynamy rok dwa tysiące, dwa tysiące, przepraszam. dwudziesty pierwszy. O nie, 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 nie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest to rok Tomb Raidera, już oficjalnie ogłaszam, ponieważ mamy dwudziestopięciolecie. I akurat nagrywam to w lutym, dokładnie drugiego lutego. Okej. Zabiję sobie tylko tych nurków tam, rekiny czy coś to spoko, ale... Nurkowie najgorsi. Jeszcze jakiś tu płynie? Czy to ten sam? To ten sam, dobra. I tu jest sekret, o. Sobie leży. Na dnie tego jeziorka, czy to to jest? Dobra. I od razu spierniczamy, bo ja nie wiem, czy to jakieś na mnie wyskoczą obywatele. Od razu tu szybko popłyniemy, bo wiem, że pod tym trzeba popłynąć. O, i tutaj się wyjdzie, nie? No. Pięknie.
Tam później. Nie, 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 zostaw te rybki. Tu się dało, wiem. E, więc mamy drugiego lutego i dokładnie... Okej, pan się pojawił. E, świętujemy studio Crystal Dynamics, wiadomo, Square Enix, wszystko, wszyscy twórcy Tomb Raidera głosili, że tworzą nową Larę, która powiąże obie osie, cza- osie czasowe y, klasyków z tymi nowymi. I jestem tak cholernie ciekawy, jak oni to zrobią. Chcą nam połączyć Larę już po całych wydarzeniach, po dwa tysiące trzynastym, po Shadow, po Rise, po tym wszystkim, jak już Lara będzie Larą. Już będzie tą Larą, właśnie tą. I niestety w najbliższej przyszłości, <clears throat> najbliższej przyszłości nie mają w planach ogłoszenia gry, ale wiemy jedno, że ją robią. Jestem kompletnie zaciekawiony, jak oni to chcą zrobić. I teraz pytanie, idziemy na lewo czy na prawo? Jedno nas wyprowadzi z tej jaskini. Chyba? W sumie? To chyba tu, dobrze. Tak, tu nam dają apteczkę. I teraz jest pytanie. Oni dają tą apteczkę tylko po to, bo jak tu spadniemy, to nam strasznie dużo życia zabierze. I teraz ja nie wiem, czy wziąć apteczkę, bo mam dość sporo. Dobra, wezmę. Lepiej zaryzykować apteczkę, niż znowu to przechodzić. O właśnie, widzicie? I po to właśnie ta apteczka była. Hop. Mamy klucz, który nie wiem, gdzie go gdzie wtrynić. Ale wiemy, że teraz musimy znowu iść tamtą drogą. Um, tylko właśnie tą drugą drogą. Tak, tą samą drogą, ale drugą drogą. Dokładnie. Więc nowy Tomb Raider nam się szykuje. Jestem bardzo podjarany. Na pewno będzie seria. I na pewno obstawiam, że seria będzie na ślepo, bo myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie, że będę mógł zawsze sobie wrócić do moich pierwszych momentów z tą częścią. A to jest super. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. A, no i y, Square Enix specjalną stronę nam stworzyło, która świętuje dwudziestopięciolecie serii, y, na której jest oś czasu i co miesiąc będziemy świętować inną część Tomb Raidera. Y, niestety chcieli zacząć to w lutym już, ale nie starczyło im czasu i musieli wyrzucić jedną grę. Postanowili, że wyrzucą niestety Tomb Raider Anniversary. Ale ja myślę, że mogliby łącznie równie dobrze jedynkę świętować razem z Anniversary, no bo to w sumie to samo.
Ale oficjalnie w tej osi czasu tam nie ma, tylko z tego powodu normalnie by było. Więc świętujemy jedynkę, tam na tej stronie są wszystkie nowe newsy na temat gry, tego świętowania. Jakieś różne mm, ciekawostki będą na temat właśnie części. Dobra, jesteśmy gdzieś wyżej. Um, jesteśmy wyżej, dobra. Um, I pokazali jeden z właśnie z ich... Ojojojojoj. O, o, ktoś strzela. Dobra. Jeden z głównych takich artystów chyba, jakichś designerów i tak dalej, stworzył jakby jego wyobrażenie okładki z Tomb Raider jeden, jak ona by mogła wyglądać w dzisiejszych czasach. I wygląda prze, prze, prze genialnie. Może wam zdjęcie tu pokażę w tym momencie. Bo czemu by nie? Nie, tu nie muszę wejść. Jest przegenialna, można ją sobie wydrukować, można go nawet nałożyć na płytę, na przykład na okładkę z T R jeden, bo jest i przód, i tył. I jest naprawdę przegenialna. Bardzo ładna. A, jestem ciekawy naprawdę, co szykują z Tomb Raiderem. Oby coś dobrego. Naprawdę czekam na te podwójne pistolety. Warkocz, klasyczny strój. To jest to. To jest to właśnie. Mniej walki. No już w Shadow było w porządku, ale... Ja w ogóle nie wiem, my mamy zejść tutaj? Ja już nie wiem, ja się pogubię w tym poziomie. Bo mamy klucz. Tu jest zamknięte. Ogólnie nagrywam to dość no, wieczorem. Przed snem w sumie, bo jutro mam do, do szkoły online na dziewiątą, więc postanowiłem, że sobie nagram, bo dość sporo nie nagrywałem, nie wiem w sumie ile, z tydzień? Nie no, z tydzień może nie, trochę mniej. Dobra, idziemy na dół, nie wiem. Więc miałem troszkę przerwę i postanowiłem, że w końcu chcę coś nagrać. O nie, ja wiem co tu będzie. Nie, Lara, nie w tego. Ja wiem co tu będzie, tu będzie obywatel z miotaczem. Jeśli się nie mylę. Oho, pojawił się z dupy. Uff. Dobra, w tym basenie jest sekret. Tu trzeba podpłynąć. O, i tutaj są drzwi. No, dawaj rybki. Więc ogólnie będzie pewnie mniej walki, dużo grobowców i mam nadzieję na bardzo fajny, y, rozbudowany system wspinania. Tak, wspinaczki. Na to w sumie czekam. Najbardziej na grobowce, na Larę i na wspinaczki. No i na muzykę. Potrzebujemy muzyki dobrej. Tak kultowej jak w tej. Jak w tych częściach. Um, więc na to liczę.
Yy, liczę na... Yy, na co, na, na co? Na ten system wspinania ostatnio myślałem, że wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało. Tak będziemy sobie gadać, wiadomo. To jest dobry temat, bo ja zawsze staram się podtrzymać to tak, żeby jednak zawsze coś mówić. Żeby nie było nudno. Bo tu można sobie oglądać gameplay, posłuchać, potem coś w komentarzach popisać, wiadomo, wiadomo. Swoje przemyślenia i tak dalej. Ja pomyślałem i widziałem to chyba gdzieś na internecie. To chyba nie jest mój pomysł. Ale sądzę, że wygląda, że mógłby być on epicki. Yy, na to, yy, natomiast, znaczy natomiast co? A mianowicie, yy, ktoś tu drepta. Bardzo, o. Dobra. Schodzimy niżej. Chyba. A mianowicie, yy, wyobraźcie sobie, że na przykład weźmiemy na tapetę pada. R jeden albo R dwa, obojętnie. No jakiś spust. Jest to prawa ręka Lary. L dwa, L jeden, jak to tak zwał, obojętnie, to lewa ręka Lary. I teraz wyobraźcie sobie, jak fajnie to właśnie by było związane y, z klasykami. Bo tutaj y, każdy przycisk odpowiada jakby za którąś z kończyn Lary na przykład. Kontrol to są jej łapki, wszystko podnosimy, Lara się łapie. My trzymamy jakby ciągle kontrol, żeby Lara się trzymała. Ciągle trzymamy łapki, no bo... Yy, no bo w prawdziwym życiu jakbyśmy wisieli na krawędzi, to też byśmy musieli trzymać się. I to jest tak samo z Larą. W ogóle, czy ja tu się złapię? Tak zrobię chyba. Hop. Ym, jeśli nam się w ogóle ręka poślizgnie, no to wiadomo, z kontrola na przykład, to Lara też się poślizgnie z krawędzi i to by było fajne. I wpadłem na to, jakby każdy z dwóch przycisków, to jest właśnie taka imersja w postać. Bardzo możemy się zagłębić w tą naszą Larę. Dobra, walić tą skrzynkę. I to by było fajne, że wyobraźcie sobie, biegniecie, nagle klikacie X, a Lara skacze i nagle L jeden i R jeden, bo dwie łapki. I teraz tak, żeby skoczyć do tyłu, to na przykład tak, puszczacie jedną łapkę, bierzecie gałkę do tyłu, żeby Lara tą łapkę wyciągnęła w tył. O, okej. Tam jest sekret ostatni. Tu, tu. Yy, więc wyciągacie tą jedną łapkę do tyłu, skaczecie. Puszczacie wszystkie łapki i w powietrzu już przy krawędzi znowu trzymacie obie ręce, nie? Oba przyciski. O Boże, ale amunicji. I to by było naprawdę ekstra. I teraz tak, żeby tam doskoczyć, musimy trochę życia zabrać tam. Sobie przejdę tak. Chciałbym skoczyć idealnie.
Kurde bele. Yy, dobra. To tak, yy, widzimy się na górze. Jak tam wskoczę. To do zoba. Okej. Jestem. Na szczęście. Trochę czasu minęło. W sensie sporo czasu minęło, ale się udało. Teraz jak ja mam tam doskoczyć z rozbiegu, w sensie z łapkami czy bez? Dobra. Okej. Jesteśmy y, tutaj. Nie wiem w sumie dlaczego i po co. Czy my mamy iść tyłem jakoś? Y, tak, dobrze. A, no i mówiłem o tym systemie wspinania. I zobaczcie, według mnie on naprawdę by był fajny. Y, mi by się naprawdę spodobał, ponieważ by był wymagający. Nie byłoby coś takiego jak w tych nowszych Tomb Raiderach, że skaczesz i Lara ci się sama łapie, nawet się czasami nakieruje na krawędź. Trzeba by było, no może nawet nie, nie żeby trzeba było wymierzać, wiadomo, skoki, no ale żeby był taki bardziej wymagający. Fajne ruchy nowe Lary. I to by było coś. Okej, uff. Idziemy dalej. Gdzieś przed siebie. Mam nadzieję, że ten odcinek naprawdę nie będzie za długi. A nie chciałbym. Trochę tam się przytnie, trochę coś się przyspieszy. Będzie git. Bo to już w sumie... Nie wiem, czy to już niedaleko, czy daleko. Patrzcie, jakie parkury, ja pierdyle, dobre to jest. Uwielbiam system parkura w tych częściach. Zejdź stąd, panie. Bo wiem, że jeden z nich zostawia apteczkę. Ten. O. Jakby mi tam wylądował, to bym nie zebrał. Niestety. Dobra. Jesteśmy tu wyżej. Teraz tak, tam, nie? Ja pierdyle. <laughs> Dobra, znowu się widzimy za chwilę. Okej, już jestem, udało mi się. W końcu. E, ten film pewnie już trwa u mnie czterdzieści minut. Będzie co przycinać. Yeah. Dobra, idziemy tędy. Czy to mi się... Okej, zapadnie. Jeszcze chcę tu zobaczyć, czy tu nic nie ma. Chyba nie. Dobra, zakończmy ten level już, bo... Mam komplikacji trochę. Mam nadzieję, że jutro wstanę. Dobra, Jola, nie? Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Tak. Mam wytłumaczenie. Jak coś. Nagrywam Lary. Aha. A to co to jest? Za bloczek? Dobra, no to już nie... W sumie to niedługo końcówki, trochę końcówka. Troszkę teraz będzie e, otwieranych właśnie tu drzwi na tym poziomie. Wejdziemy w sumie na dach tego, będzie tam klucz. Wszystko już mamy. Bo używamy sobie może granatnika, nie? Granatnik by się przydał. Dobra, to jest gdzieś na obrzeżach takich. Ktoś łazi. Mam nadzieję, że to nie będzie ten z miotaczem, bo jak będzie z miotaczem tutaj, to jesteśmy mocno w niedobrym miejscu. Właśnie, gdzie jest ten typ? A, i tu trzeba klucz. Dobra. No pozdrawiam osoby, które wzięły klucz. A gdzie jest ten typ? O, jest, tam idzie. Dobra. Pum. Leżysz. Dobra, amunicji sporo zostawiają. To dobrze, to dobrze. Jesteśmy na, mamy na, po, jesteśmy na poziomie, tak. Na poziomie. Dobra. Cabin key. Dobrze, że nie Rusty, to już jest plus. Co my tu mamy? Dzień dobry. Aha, takie coś. Okej. Przycisk działający z jakiegoś powodu. Znowu ktoś tu idzie. Dzień dobry. Ten pan nic nie zostawił. Dobra. To biegamy dalej. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Dobra, dobra. Więc w sumie wszystko, co powiedziałem, ja będę waszym takim, wiecie, dostarczaczem newsum, newsów. Ja będę dostarczał newsy. To tu się otworzyło chyba tak. Na temat wszystkiego. Polecam też na Instagramie, jak coś mnie obserwować. Wiem, że chamska reklama, ale tam też dużo rzeczy Tomb Raiderowych jest. I nie tylko oczywiście. Dobra. Idziemy gdzieś wyżej. Więc zapraszam serdecznie. Powinno być link w informacjach. W kanale na pewno jest. Albo na banerze, już nie pamiętam. Ostatnio się tym bawiłem tam. Dało się to w opcjach wszystko ustawić i tak dalej. Dobrze, jesteśmy w miejscu docelowym. Klucz. Tak, to jest to. Klucz się nazywa Storage Key. Dobra, weź teraz zejdź po ludzku. Ile mam życia? Dobra, plus. Jakoś po ludzku. I teraz najgorszy moment, tak się go boję.
O, dobra. Hop. Tak się go boję, bo się boję tych typów. Musimy iść dołem. Tylko jak zejść na dół? To jest dobre pytanie. Jakoś po ludzku. Tak po ludzku, po ludzku. Czy da się coś tu na przykład? Tu by się dało radę. Chyba. Zależy, w którą stronę pojedziesz. Ładnie. Ne, to gitara. Uff, boję się tego, boję się tego, boję się tego. Jak coś tu jest woda. Myślę, że ona mnie ochroni. Dawaj. O Jezu, trzydzieści sześć z granatnika. To jest amunicja. O, już tam czekają na nas. Widzę ich. Pięknie. Głowa mu poleciała. Pięknie, nie no, po prostu. sto dwa metry. Udało się. Kolejny poziom przejść bez zapisów. I tu wtryniamy Storage Key. Storage Key. Storage Key. Okej. No. I tu jest nasz Seraph. Seraph, oh my god. Taki akcent. Który oczywiście sobie zbieramy.
Aha.
No. I koniec levelu. Bravissimo. Pół godziny. Spoko, myślę, że jak się poprzyspiesza, powycina, będzie dobrze. trzydzieści sześć minut, wow. Trzy sekrety, dwadzieścia siedem zabitych, czterysta zużytej amunicji prawie, trzysta pięćdziesiąt osiem trafień. Trzy duże apteczki, nie, no tam. Wziąłem na pewno chyba jedną albo dwie duże. No, to dwie duże i dwie małe. I cztery i pół kilometra prawie. Okej. Skończyliśmy e- etapy podwodne. Zaczynamy już etapy zimowe, czyli kompletna zmiana klimatów. Moje ulubione levele na nas czekają. Nie mogę się już doczekać. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, wszystko co najlepsze. No i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!